Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się w GeoGuessrze oczywiście i dzisiaj zmierzymy się po raz kolejny na mapie Polski. Zobaczymy, co dzisiaj będzie do zwiedzania, jakie lokalizacje nas zaskoczą, czy będzie dobry czas, czy będzie słaby. Wszystko wyjdzie w praniu. Na starcie, widzu, chciałbym prosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcji, ponieważ każda forma aktywności mnie motywuje do dalszego działania i rozwija kanał, który chciałbym, żeby kiedyś urósł do jakichś sensownych rozmiarów. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to bardzo serdecznie zachęcam, ponieważ jest tu jak na razie przynajmniej codziennie jakiś odcinek, więc dawka kontentu jest. I widzu, rozsiądź się wygodnie, zapraszam Ciebie do oglądania, lecimy. Zobaczymy, co Polska ma do zaoferowania. Dobra, jesteśmy przy jakiejś hali dużej, czy tam jakimś centrum handlowym, nie wiem, co to jest, 3M. Dobra, na pewno jesteśmy w mieście. Zdecydowanie. Miejsce do zgadnięcia będzie proste, tylko muszę wyczaić, co to jest za miasto. Bo niestety tej lokacji nie znam. Nie znam tego budynku, więc się nie wypowiem. No dobra. Ulica Kowalska, dobrze. I w kuchnię, usługi stolarskie. Dobra. Proszę bardzo, dosyć rzadki znak swoją drogą, ostrzeżenie, że są głusi. Jest bardzo rzadki znak do spotkania. Dobra, co my tu mamy? Urząd Miejski Wrocławia, Nowy Targ 1-8. Okej. Nowy Targ, czy to jest jakaś dzielnica we Wrocławiu? Nowy Dwór. Chyba ta. Na to by wyglądało przynajmniej. Albo gdzieś obok Wrocławia. Ceglana, nie, to będzie Wrocek chyba. Ceglana, Miłoszycka, tak? Miloszycka. Jedziemy na południe. To są bardziej takie obrzeża już. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tak by mogło być. To jest jakiś kościół. To wygląda na jakąś wiochę. To nie jest raczej Wrocław. Czekaj, co my tu mamy? To jest jakieś rondo. O, dobra. 455 Oława Centrum. 455 Oława Centrum. No dobra, no to no by pasowało, nie? Pod Wrocek. Gdzieś jeszcze ta droga idzie, czy już niekoniecznie? Nie, no chyba nie. No tu jest Oława. Czy jesteśmy we Wrocławiu w takim razie? No nie wiem. 455, dobra, to jest chyba Wrocław. To jest chyba Wrocław. Ale Kowale, Swojczyce... To będzie w tej części już bardziej gdzieś. To jest jakieś rondo. Stara Chocińska, nie, to nie będzie ta ulica chyba. Miłoszyce. Czekaj, czekaj, czekaj. Są tu jakieś Miłoszyce po drodze? Są. Czyli to tu jakby było. Może być. Może kurde być, słuchajcie. Chabrowa, to nie. Tu jest jakieś rondo. Wrocławska. Kuźnia PDR. Ty, no nie wiem. Swojczycka, Swojczyce. Nie, to jest chyba Wrocław jednak. Już sam nie wiem. Tu są Swojczyce. O! O, o, o! Dobra, mamy to. Jest Miloszycka. Swojczycka. Jechaliśmy tą drogą. Jest. To jest tutaj. Dobra, to jest to miejsce. Chyba będzie ten zjazd, mi się wydaje. Ten główny. Tak, dobrze, dobrze. 5 metrów od celu. W porządku. Mi się trochę informacje poplątały, dlatego nie zgadłem. Od razu, ale dobra. Nie liczy się aż tak czas, liczy się to, że znalazłem. Także pozdrawiam Wrocław. Jeżeli jesteś z Wrocławia, możesz dać znać.
Masarnia, ulica jaka? Przemysłowa. Niestety nie jestem w stanie doczytać tych pozostałych informacji na tym znaku tam zawartych, a mogłyby być one dosyć istotne. Okej. Tu nic nie ma. Carrefour za 20, za 2,5 km. Tomaszów Lubelski. Okej. Okej. I co tu mamy? Tomaszów Lubelski. Jesteśmy na wjeździe do Tomaszowa Lubelskiego. Dobra. Gdzie jest Tomaszów Lubelski? Tu jest Tomaszów Lubelski. Tam będzie ta droga chyba. Gdzieś tu Carrefour musi być po drodze. Jesteśmy w tej miejscowości zapewne. Tak, jest BP. Jest BP. Cofamy się bardziej tu. I to jest droga przemysłowa. Czy to jest droga przemysłowa? Nie wiem, ale raczej tak. Eclair. No jest tu coś. Dobra, strzelam, że to jest tu. No, okej. 2 metry od celu. O, to będzie ciekawiej, widzę. Jakieś wybudowania. Prawdopodobnie na południu kraju, sądząc po klimacie. Jakaś Małopolska, może Podkarpacie. Coś koło tego bym strzelał na razie. Też nie musi to być wcale ta okolica. Nie, dobra, to będzie ta okolica. Góry, góry, zdecydowanie. Okej, tu nie możemy jechać, to pojedziemy w takim razie tędy. Wypadałoby do jakiejś cywilizacji dojechać, a tutaj widzę są domy, więc jest jakaś nadzieja na to. A, okej. No dobra, to jedziemy w tą stronę w takim razie. W tamtą nie ma nic. Absolutnie. To jest zresztą są jakieś lasy tylko. Na razie. Trochę lipa. Okej, obszar zabudowany się tu kończy, to co ciekawe. Dziwna sprawa. Ale dobra. Chociaż nie, w sumie nie dziwna, bo tam mało domów było. No, w sumie nad czym ja rozważam. Anyway. Dobra, mam jakąś krzyżówkę. Czy większą? No, w sumie nie powiedziałbym. O, tu jest coś ciekawszego. Tablicy może coś jest, czy nie? Nie bardzo. U Jacka jakiś sklep. Okej. Nadal nie mam żadnych informacji odnośnie mojej miejscowości. Znaczy lokalizacji miejscowości, w której się znajduję. To jest jakaś główna droga? No chyba tak. To już jest chyba jakaś taka główniejsza. Usługi wywrotką, spoko. Znowu jakaś tablica informacyjna, znowu nic nie doczytam na niej, bo gówno widać. Kołaczyce, Lublin, Sieklówka, powiat... Co tu jest napisane? Jasiński? Cholera wie, co tam było napisane. Bieździedza. Matko jedyna. Co to jest? Aha, to, aha, okej. W ten sposób. No ciężko się wylosowało. Teraz nie ukrywam, że mam lekki problem. Kury, kokosz. Czy to mógł być od Jasła powiat? Może? Czekaj, Jasło, gdzie było Jasło? Tu jest Jasło. Gdzieś to zadupie może jest tu obok? Może znajdę. Czeluśnica. Jest, jest! To było koło Jasła. Ja jadę na zachód, czyli byłem w Bieździadkach, tu gdzieś. No dobra. Tu jest Jacek. Dobra, tu jest ten sklep. Ja jechałem stąd. Dobra, jestem w tych górach gdzieś tu. Jestem gdzieś w tych górach, teraz tak.
Teraz tak, droga idzie sobie normalnie na północ, jakby nigdy nic. Tam był jakiś zjazd na lewo. Tu cały czas idzie prosto. Jest mocny zakręt w lewo i potem zakręt w prawo. Dosyć mocny, okej. Czyli takiego szlaczka trzeba. Gdzie takie coś by się spełniało? W miarę prosta droga. Tu jest ten sklep. To będzie tu. No, to będzie tutaj. Tak, to jest to skrzyżowanie chyba. Mi się wydaje. Tak, dobrze. Dobrze, mamy to. To nie było łatwe, trzeba przyznać, to była trudna lokalizacja, ale się udało. Kąpielisko. Fajne rondo, więc punkt odniesienia spoko. Skok, tu nic nie ma. Sienkiewicza, dobrze. 55. Okej, pod dębami. No dobra, no mamy już bardzo dużo informacji. Droga numer 55. Sienkiewicza, to teraz tak, jeszcze co to jest za miejscowość? Bym mógł poprosić. Sztum. Okej, tu mamy tutaj jakieś rondo. Tu jest jakieś rondo. No to nie będzie to rondo. Może to? Nie. To też nie będzie to rondo. To może to rondo. Tak, to jest to rondo pod dębami. I to będzie tutaj. Tam, gdzie mam kliknięte, jest dobrze. Okej, 14 metrów. Bardzo ładnie. I lecimy z lokalizacji numer 5. Niestety czasu nie będzie jakiegoś świetnego, ale no... Lokalizacje nie były łatwe. Sikorskiego Kowalska. Okej. Znamy ulicę. Teraz jeszcze miasto. Bielsk Podlaski. Okej. Bielsk Podlaski mówicie. I to jest ulica Kowalska. No dobrze. Jezu, nie Białystok, Bielsk Podlaski. Żwirki Wigury. Ona idzie jak? Ona idzie leciutko na wschód, ta droga. I tu mamy takie skrzyżowanie. Ulica Kleberga. Kleberga i Kowalska. Okej. To nam musi mniej więcej tak iść ta droga. Na lupce. Jest Kleberga. Dobra. Czekaj, to będzie tu gdzieś. Emil Plater. Kowalska jest. Chyba Mickiewicza była po prostu. No. Ta, to by się zgadzało. I to była droga jaka? Młynowa? Chyba tak. Być lekko zjazd w lewo i tu jest jaka droga? Grunwaldzka. Tu Grunwaldzka powinna być. Tak, to jest skrzyżowanie. No, okej. No to mamy to 7 metrów od celu. Czas 12 minut 46 sekund. Uważam to za spoko wynik, zważywszy na lokacje, jakie się dropnęły w tym odcinku. Ciebie, widzu, chciałbym poprosić na koniec o zostawienie łapki w górę i suba, ponieważ, no tak jak mówię, to bardzo motywuje mnie do dalszego nagrywania i buduje kanał, który chciałbym kiedyś mieć naprawdę fajny. Na moment, kiedy to nagrywam, jest nas 349. Mam nadzieję, że będzie kiedyś 500, chociaż byłoby bardzo ładnie. I jeszcze, i cóż, dziękuję za uwagę, miło, mam nadzieję, że również miło spędziłeś czas oglądając ten film, mi się trochę język poplątał, przepraszam. I do usłyszenia w kolejnych filmach, cześć!